Sneki Bats.
Ale we... O, jest. Ale weź coś więcej mów. Kurde, a nie takie...
Dodaliśmy specjalnego gościa do tego odcinka, a gość siedzi cicho.
Jak... Jak pa... Siedzisz...
Dlatego, że obserwuję grę Lukas.
No, no ale no, gość specjalny powinien no
No ale przecież ludzie chcą wiedzieć, kim ty
Dobra, dobra, kurde, no.
kur...
jesteś.
No.
No, jestem Lukas. Ne,
<laughs> Jaki?
Ja.
No nie!
No mamy dwóch Lukas Mister.
Piesek! Nie, on nie daje żarcia, no nie?
Jestem Trolling Master.
Nie daje żarcia, no.
Co pies? To przecież żyje.
Kurde.
No tak.
Czemu?
Od kiedy to pies w Minecrafcie daje żart, no.
No dobra, cicho.
<laughs> Oj, Lukas Mister, chyba długo nie grałeś.
<laughs> um, dawno nie zabijałem już. Dobra, i tu widzi.
A wiesz, że tam jest y, kierowca w tym łazi.
Dobra, to pokażemy na game modzie, bo nas nie ma. Dobra, jak tu...
Game.
Jak tu widzicie, yy, nasz kochany Super Rambo
Gay. Gay.
Ty.
zrobił, <laughs> zrobił yy, tego trój, trójnogiego Cefida.
Gay.
Nie wiem, no ta maszyna taka bojowa, co tam.
No, ma, ci co grali to wiedzą.
Gay.
I bo on był wnerwiający.
Co ci gdzie?
No.
On jest też wnerwiający. O i...
<laughs>
Co?
Coś ty mu zrobił.
Ja nic.
Łe, no, poszedł sobie.
Boże, on poszedł tam do drzwi.
Ale ja, czemu go nie ma?
Nie mógł nigdzie pójść.
Ale my nie powiedzieliśmy do tego, ani nic. Czy nie?
Lepiej nieraz wyparowują z jednego miejsca, pamiętasz?
Aha, no. Nie no.
Nie chciało mi się go dziś pytać.
A to są płotki. No to fajne? Ocencie w komentarzach. Na ile, na ile.
W skali od jeden do dziesięciu.
Nie, nie, nie może być pięć.
Ci, co najlepiej ocenią, to są moi koledzy.
Znaczy, widzowie, sorry. No. Dobra, to już się... Już się idzie się dzień, nie? No.
Noc raczej idzie, a nie dzień.
Cicho, cicho, cicho.
Chłopie, ty nic nie rozróżniasz. Pies daje jedzenie, dzień idzie, jak noc przecież idzie.
<laughs> Cicho tam, cicho tam, cicho tam, cicho
Ty masz chyba dzisiaj zły dzień.
Ten
tam.
Ty masz zły dzień dzisiaj.
to, ten to rozróżnia.
Nie, Trolling Master, on ma dzisiaj zły dzień.
No. An, an.
On ma dzisiaj bardzo zły dzień.
Se coś poprzemieniam. No. I idziemy na wojnę.
Lukas Mister ma osiemnaście lat.
Panu fajnie by było.
<laughs> Fajnie by było, ale nie jest fajnie.
No nie mów, ile mamy lat, kurde.
Weź się zamknij, Trolling Master.
No dawaj tam,
Wiem, że dzieci nas oglądają, ale mam cię
Mam osiemnaście lat.
No na pewno, starszy, młodszy od was.
Ale te świnie zaczną gardło.
No trudno. Misja trzecia. No, przeczytamy wam misję.
Może coś oświecimy, bo ciemno to jak
W dupie, tak pięknie.
po czarnej kawie.
Lukas Mister, mogę?
Kurde, ale żeś oświecił.
Nie może. Nie da się więcej.
Wiem.
Poczekaj.
Trolling Master, zostaw.
Co?
Nie, tylko pochodzę, żeby nie zanudzać widzów.
Dobra, już se pochodziłeś.
Dopiero tym łażeniem zanudzisz.
Tutaj.
Gruba Trolling Master.
Bo czy... Teraz wam przeczytam trzecią misję.
A drodzy widzowie, raczej w trzecim odcinku nie będzie gościa specjalnego.
Czemu?
Bo nie powiemy ci, kiedy nagrywamy.
A.
Nie no, w którymś tam odcinku będzie, ale w następnym nie chyba. Chyba że widzowie będą chcieli.
Nie możesz być za często. Widzowie, nie radzę.
No dobra, cicho.
Bo nie ma co.
No, pi...
Pi.
Pi, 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 pi. Widzowie na pewno chcą, żebym coś, żebyśmy coś robili w grze, a nie, a nie się kłócili jak małolaty.
No, w końcu, żeby... No dobra, wykonajmy w końcu jakąś misję.
No to, no, to przeczytam wam trzecią misję. Zabić osiem zombie, pięć creeperów, sześć pająków, dziesięć szkieletów, tysiąc level. Po prostu, no nie wiem, nie wiem.
No i tak mamy przecież ósmy level.
Może...
Ja bym to radził. Na creeperów bardzo się przyda.
Kretery.
Dobra, to wezmę sobie. Mmm, a jestem głodny. A nie wiem, co żarć.
No to trzeba było odłożyć coś.
Co?
Kilka minut. To się
Hmm. No to może...
Tutaj tam.
Ale, ale przecież scenerię budujemy i tak na Game Moda.
No ale game moda. No, przed widzami nie masz. Ze...
No,
Wiesz co?
No.
Nie, nie, nie wpuszczam cię na następnym odcinku, jak masz tak komentować źle.
I tak w I tak w pierwszym odcinku, w pierwszym odcinku kilka razy używaliśmy tego.
No.
No to niesprawiedliwe.
No nie wiem, czy... Mm.
Ja bym radził mu zabić normalnie.
No dobra.
A my nie chcemy.
Boże, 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 Boże!
Creep!
Boże! To sroda.
No weź z łuku tego nie
Sród.
Obraz.
Oj! Pipa. A jak zginę przez głód, to twoja wina. Nie, ja wolę, nie, ja wolę ten.
Game modowo.
No co ma innego zrobić tutaj?
Osta- ostatni raz. Ostatni raz.
A i, ta, i jeszcze wspominam taką rzecz, jak w pierwszym odcinku.
Pierwszy i ostatni raz.
Przysyłajcie propozycje misji, budynków, maszyn. No, byleby pasowały do tego.
Kurde. <laughs>
Najlepsze, yy, najlepsze, zbudujemy najlepsze. No i yy, kurde, <laughs> coś tam światło nawala.
Czekajcie chwilę.
Yy, Trolling Master na swoje miejsce.
Tak. No to będzie taki długi odcinek. Mówię wam.
No. A, no i y, prosimy o łapki w górę, komentarze, subskrypcje.
To nie jest koniec filmiku.
Wiem, ale tylko przypominam to, co mówiłem w poprzednim.
<laughs> Daj, tam z piętnaście. Dobra, w razie
Ale tam do góry może zostawić trochę tego.
Game mode.
Na razie nie, na razie.
Co najwyżej jak tą krowę przyprowadzisz tym zbożem.
Zboże. Iść.
Przyprowadzisz, będziesz robił kilka krów i...
Będę robił <laughs> dwóch,
Za pomocą.
Chodź.
za pomocą dwóch krów. Tak.
Mam pewien pomysł, ale to już się zrobi po odcinku, okej?
Ej, ty pełny, pełny zombiak. No pełny zombiak, no pełny zombiak, no. Ktoś by pomyślał, kur... Pik mać! <laughs>
Nie. Będziemy musieli to później wywalić.
No. O kurde, sorry za to piszczenie.
<laughs>
<laughs> Ale ty pełny zombiak był.
Łukasz Piszczuś.
Daj. Czekaj.